Oddawanie krwi krok po kroku. Wiesz, że możesz jednorazowo uratować życie nawet trzem osobom? A jak? Oddając krew, płyn, którego medycyna nie jest w stanie niczym zastąpić. Cały proces oddawania krwi nie powinien zająć dłużej niż 60 minut, ale warto się do niego przygotować. Wejdź na stronę Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i sprawdź, czy możesz oddawać krew. Jeśli tak, zarejestruj się na wizytę lub sprawdź, kiedy w Twojej okolicy będzie gościł krwiobus. Przed oddaniem krwi wyśpij się i zjedz lekki posiłek. Pij dużo wody i soków owocowych. Unikaj nadmiernego wysiłku fizycznego. Weź ze sobą dowód tożsamości, a jeśli oddajesz krew po raz pierwszy, zaproponuj, by towarzyszył Ci ktoś bliski. Pierwszy etap to rejestracja, do której niezbędne jest posiadanie dokumentu z numerem PESEL i ze zdjęciem. Po rejestracji otrzymasz kwestionariusz do wypełnienia. Następnie zostanie przeprowadzone badanie na poziom hemoglobiny. Jeśli wynik będzie prawidłowy, lekarz przeprowadzi wywiad medyczny oraz badanie kwalifikacyjne. Na tym etapie lekarz zdecyduje, czy możesz oddać krew. Teraz pozostało już tylko oddanie krwi. Pielęgniarka przy użyciu jednorazowego sprzętu z najwyższą uważnością przystąpi do poboru krwi. Oddanie jednej jednostki krwi, to jest 450 ml, zajmuje około 10 minut. Po oddaniu krwi zastosuj się do wskazówek personelu. Odpocznij około 15 minut. Jedz regularnie posiłki z większą ilością węglowodanów. Unikaj nadmiernego obciążania ręki, z której pobrano krew. Dużo odpoczywaj i unikaj nadmiernego wysiłku fizycznego. Pamiętaj, że po oddaniu krwi przysługują Ci 2 dni wolnego od pracy bądź zajęć lekcyjnych oraz posiłek regeneracyjny w postaci czekolad. Oddawanie krwi jest całkowicie bezpieczne, nie musisz się niczego obawiać. Dla Ciebie to tylko godzina, dla innych szansa na życie. Nie zwlekaj i już dziś oddaj krew.